Dzień dobry, witam bardzo. Dzyndzel. Nie wchodź mi w drogę następnym razem. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Diament, to sąsiedzi z piekła rodem dwa na wakacjach. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile razy ostatnio to powtarzam. Błagam, niech to nagranie mi się nie zepsuje. Lecimy sobie. Hmm. Ostatnio najwyraźniej było oświecenie. Popiół i zamęt, oświecenie. Tak. Więc teraz jest sąsiad za burtą. Na pewno? Ja już mam flashbacki z moich poprzednich podejść do tego, także nie miejcie mi za złe, jeśli nagrałem to drugi raz, ale jeśli nagrałem to drugi raz niepotrzebnie, to to zmontuję i tak wpuszczę jako odcinek. Dobra, więc co ja tu mam? Mogę sobie szybko wziąć to. Okej. Dobra. Mogę też wziąć to. Okej, ma to sens. Na chillku sobie podchodzimy do tego. Idę sobie, chcę, nie, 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 nie. Chciałem wejść tutaj. Zgarnąć stąd rzeczy, bo to ważne. Tu jeszcze gwóźdź będzie, tak? Dobra, co mogę jeszcze kliknąć? Mogę to kliknąć? I się upewnić, dobra. Osobista linia wrednego sąsiada, ale nie mogę tu już nic więcej zrobić. Dobra. Poczekamy sobie, aż on przejdzie. Ustawię sobie informację czasu rzeczywistego gdzieś na górze, co? Żebyście wszystko widzieli. W razie co, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to to są właśnie informacje e, odnośnie gry. W ilu F P S-ach mi działa i tak dalej. Dobra, mogę sobie przejść już na górę. O kurwa. Pani mamusia dość szybko się zabrała. Nie wiedziałem, że będzie aż tak szybko.
Ale no, dobra. Nie, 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 nie. Tu gaśnicę mogłem podłożyć. W takim razie no troszeczkę zjebałem. Mogę kiełbasę mu dać? <clears throat> Powiedziałem kiełbasa, mój pies zaczął reagować. Schodzimy szybko. Ja sobie to jeszcze wezmę, bo to się przyda. Na górę zatem. Szybko sąsiada chciałem zwieść troszeczkę z tropu. Panu dać trąbkę. Tu pilnikiem pozmieniać. Ja już wiem wszystko, ponieważ nagrywam to któryś raz, już wam to mówiłem. Ale wolę się upewnić, że pamiętacie. Co jeszcze mogę pozmieniać? Mogę to jeszcze raz podnieść? Mogę to jeszcze raz podnieść, to troszeczkę niefajnie. Ale jestem ciekaw, co jeszcze mogę z tym zrobić. Dobra, najpierw jeszcze tu mogę pilnikiem pogrzebać, więc lockpicking. Lecimy z lockpickingiem. Dość ciężkim, nie ukrywam. Dobra. Tu już pod kamizelkę nie mogę podłożyć. A jakbym dał to psu? Nie mogę. Tu też nie mogę. A może jakbym tu coś podłożył? Ale troszeczkę już zjebałem. Nie mogę. No dobra. W każdym razie to chyba będzie wszystko. Dobra, sąsiad tu spadnie. Pięknie.
I za chwilę będzie ostatni żart, więc dość szybko poszło. Ale jako że wiem, jakie będą następne odcinki, a powinny być raczej z tych dłuższych i bardziej wymagających, specjalnie zakończę na tym żarcie, bo normalnie zrobiłbym jednak ten drugi odcinek. Skoro i tak wiem, jak to przejść. Pięknie. No to dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.